Witajcie kochani. Przed nami miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego. I zanim sobie siadłam do rozkładania, do tego czytania, próbowałam sobie przypomnieć, jaki był, um, jakie było czytanie na luty. Pamiętam, że pokazała się tam jedna karta, która właśnie mówiła o takim niespodziewanych rzeczach, na które nie będziemy przygotowani, które spadną na nas um, znienacka może. To rozwali się nasz cały system wierzeń. Będzie możliwe, będzie konieczne poddanie weryfikacji tego. Oczywiście każdy miesiąc jest tylko wycinkiem tego, co będziemy przeżywać i jest oczywiście kolejny, następny, jest kontynuacją tego, co zadziało się poprzednio, ale mam przeczucie, że po prostu to jest bardzo duże nawiązanie do tego, z czym będziemy, w co wchodzimy w marzec. Jest to bardzo silne dla mnie emocjonalne czytanie. Do tej pory nie było tak, więc czuję, że to będzie bardzo mocna wiadomość. No i dla wszystkich tych, którzy y, oglądają te filmiki, y, oczywiście przepraszam za jakość, za głos, jeżeli nie widać, y, i wszystkie inne takie rzeczy. Y, nie jestem zaprzyjaźniona z technologią i daleko mi do cyfryzacji i posługiwania się wszystkim innym. Pracuję, zdecydowanie wolę pracować z człowiekiem i z połączeniem bezpośrednim, energetycznym niż przez łącza. No ale żyjemy w takich czasach, a nie innych i pewne rzeczy trzeba używać, czy się tego chce, czy nie, więc to jest moje wyjście spoza strefy komfortu i otwieranie się na pewne technologiczne nowinki. Także mam wrażenie, że nie to, to, nie to jak to wygląda, jaka to jest forma, ma y, wagę dla Was, a przekaz. Pokazał się przed nami Archanioł Michał. Jak zwykle przeczytam Wam, co on oznacza, jakie ma przesłanie. Wyraża wolę Bożą. Jestem archaniołem pierwszego promienia, przewodnią szafo, szafirowo-niebieską siłą światła. Kto mnie wzywa, tego otaczam ochroną. Wraz z moimi anielskimi legionami, świetlistym mieczem i zdolnością jasnego różnicowania pomagam każdemu, kto mnie przywołuje. Wyzwalam was, odpędzam od waszej duszy mroczne demony. Chronię was. Wzywam was do odwagi i czynu. Prowadzę was i towarzyszę wam na drodze ku Bożemu światłu.
Co ona oznacza? Gdy ta karta się pojawia, pragnie przypomnieć o Twoim świetle, Twojej odwadze, Twojej woli i ogromnych możliwościach działania. Niezależnie co byś chciał zacząć robić i na jakim odcinku swojego życia właśnie się znajdujesz, zachęca Cię on do tego, abyś wypełniał swoje zadania z odwagą, zapałem i siłą. Pozwól uskrzydlić się i poprowadzić jego światłu. We wszystkich planach, które zaczynasz realizować, wręcza Ci on miecz umiejętności jasnego różnicowania i bierze Cię pod swoje opiekuńcze skrzydła. Jest bolą, Bożą wolą w działaniu. Od tego zacznę, że mamy hmm, pobudkę. Może tak. Pobudka się zbliżała. Były jeszcze różne jakieś niedociągnięcia, coś do nas wracało, szczególnie w tym cofającym się Merkurym. Praktycznie przez cały luty moglibyśmy na połowę, moglibyśmy jeszcze odczuwać pewne lekcje, które wracają. A zaczyna się też nów w rybach, który mówi o śnieniu, o marzeniach, o zacieraniu się pewnej rzeczywistości, o tym, że wszystko jest jednym i nie jesteśmy oddzieleni od nikogo. To, że ja siedzę tutaj, a wy sobie w domkach, to znaczy tak fizycznie mamy oddzielne rzeczy, oddzielne mieszkania, ale razem na poziomie energetycznym jesteśmy jednością. I te karty, co tutaj się pokazały, pragną przypomnieć, że to, co się dzieje dookoła nas, to nie dzieje się gdzieś tam. To dzieje się tu, nam, teraz. I teraz mamy bardzo dużo pomocy aktywowanych przez ostatnie lata, przez ostatnie miesiące, które pozwalały nam wyjść z pewnych ograniczeń. Przede wszystkim też ego i naszej iluzji o tym, co możemy, a co możemy, a nie możemy, jesteśmy, jesteśmy słabi, a w czym jesteśmy silni, rozróżnianie. I teraz jest taki miesiąc, gdzie okej, światy się zacierają. Jest przy nas Isis, która odpowiada za magiczne manifestacje. Jest to bogina, boginią, przepraszam, egipską, która podróżowała między światami. Umiała wyciągnąć różne rzeczy i przenosić je poprzez między, między światy nierealne.
Ona nas będzie wspierać, jest bardzo mocna w tym miesiącu, a przy tym jest taki pan przy niej, taka typowa męska energia ognia, która mówi o tym, jestem mistrzem w swoim fachu, wiem, co dobrze robię i wiem, jak to zrobić. Nie potrzebuję już uznania ani poklasku, ani tego, żeby się pokazać, tylko mam zrobić coś tutaj. Mam upraszczać sobie działania. Nie brać wszystkiego tak, jak jest, żeby się, żeby nas nie przewaliły niepotrzebne, jakby to powiedzieć, niepotrzebne zamroczenie naszego umysłu, które nam pokazuje, że o Boże, nie wejdziemy na tą górę, bo to jest aż Mount Everest, a mamy tylko klapki. Ale wiecie co, są tacy ludzie, którzy dzielą sobie na odcinki trasy i przechodzą i dochodzą na sam szczyt. Praktycznie bez samej, bez, bez żadnej pomocy. Są tacy ludzie. Oni są skupieni na swoim celu i wiedzą i wierzą, że to zrobią, ale nie wchodzą od razu na tam szczyt, tylko odcinkami. I ta karta mówi o to: pomagaj, rób, działaj swoje teraz, upraszczaj to, co masz, niepotrzebnie nie komplikuj tego, nie bierz wszystkiego, nie odcinaj więcej niż, niż dasz radę w tym momencie zjeść. Pracuj nad tym, co możesz zrobić faktycznie, w czym wiesz, że jesteś dobry, w czym wiesz, w czym masz moc. Bardzo mocnie związana magicznie w sumie ta, te dwie karty są ze sobą, bo ona daje przejście do innych rzeczywistości, do innych światów, do naszych potencjałów i trzyma, ta karta nas trzyma na ziemi. Masz tutaj cel, masz tutaj coś zrobić. Skup się na tym, rób krok po kroku i dojdziesz tam, gdzie masz dojść. Wszystkie inne tutaj karty mówią nam praktycznie o tym, co się dzieje na ziemi. To ani jedna karta nie jest jakaś, którą można była, mogłabym ją zinterpretować na zasadzie odnosimy się do naszych przejść, do naszych cech, do naszych prac nad sobą, może tędy, może uzdrawiamy to teraz, może tamto. Tu mówi nam, woła nas ziemia jako istota, która tak wzrasta w tym momencie, ale potrzebuje nas, żeby troszeczkę ją dźwignąć energetycznie. Potrzebuje naszych channeli. Tych jesteśmy tak jakby naczyniem, przez które przechodzi boska energia i przejawia się w ziemi. Ziemia będzie nas zasilać. Kolejna karta. Ona nas otoczy taką opieką, że będziemy zawsze w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej porze i będziemy mieli wszystko, czego potrzebujemy. Tylko rób swoją pracę.
Rób po to, po co tu przyszedłeś. Teraz, w tym momencie na tą ziemię. Zaczynamy. To jest taki ding ding. Mudra oczywiście bardzo pełna symboliki. Pokażę ją Wam. Mówię o odwadze, a z tyłu <laughs> jest ikonka, wizerunek diabła. Masz nie przejmować się tym, co jest dookoła. To jest Durga mudra. To jest mudra, która idzie przez piekło i da się, i, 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 i nas przez to przeprowadzi, można by tak powiedzieć. Ona przeciwdziała panice. Poświęcona jest niezwyciężonej bożyni Dur- bogini Durga. Dosiada ona warczącego lwa, a w każdej ze swych wielu rąk dzierży broń, którą wykorzystuje z przerażającą wręcz skutecznością. Zabija wrogów lub zmusza ich do ucieczki. Jeśli wpadniesz w panikę, pamiętaj, że należy wtedy ograniczyć liczbę wdechu i nasilić liczbę wydechów. Ręce trzymaj mocno ściśnięte, stań w lekko ugiętych kolanach i skoncentruj się na podeszwach stóp. Wyobraź sobie, że jesteś wrzeszczącą Durgą, która w swej dłoni trzyma broń. Sam twój widok sprawi, że inni zaczną traktować cię z szacunkiem. To, co próbuje mnie przestraszyć, jest jedynie duchem, którego przepędzam jednym spojrzeniem. Taka jest afirmacja. Jest bardzo silny miesiąc. Naprawdę. Będziemy to czuć w każdej komórce naszego ciała i to już nie są przelewki. Jestem daleka od straszenia i takich innych. Zawsze tutaj jest mocny plan, ale w tym momencie mam naprawdę silne poczucie, że jesteśmy przywoływani do swojej roboty tutaj. Intuicja, kontakt ze światami, prowadzenie, wsparcie Matki Ziemi. To są wszystko energie żeńskie. Męska jest nam potrzebna tylko do kierunkowania i do wykonywania działań. Do takiej e, stabilizacji siebie i, i takiego fokusowania tego. Bo żeńska jest bardziej taka wszędzie rozlazła, chce być po prostu ukojeniem dla wszystkich, a męska jednak o, potrzebny jest ten pierwiastek, żeby wiedzieć, gdzie iść, co robić w tym momencie, żeby, żeby pomóc. Będziemy się jeszcze zmagać um, w większym stopniu um, z pewnymi rzeczami, które dla nas zostały przygotowane. Może tak się wyrażę. Jednak tutaj te karty mówią tak. Taki jest plan. Ale tutaj masz Furtkę, nie, nie, nie furtkę, to jest, to jest to, to jest twój plan. To jest twój plan, po co przyszedłeś tutaj. W tym momencie użyj tego, bo nie jesteś tutaj tylko po to, nie jesteś na wakacjach, nie jesteś pasażerem, jesteś aktywnym lightworkerem. A ja zawsze do takich, dla lightworkerów praktycznie stosowałam te, te filmy. Nie rozdrabniałam się na znaki, na miłość, na finanse. Mnie to po prostu nie pociąga, um, bo wiem, że jest coś więcej, po co tutaj jesteśmy i po prostu mam silne przeczucie, że to jest teraz. Może nie teraz, w tym momencie, ale od teraz. Wspiera nas Archanioł Michał. Wspiera nas Izis, magia. Nasze własne wiara w siebie, pozbawiona ego, tylko służba i działanie. Dziewiątka ognia jest naprawdę mocna i szybka i skuteczna. Ona dobrze wycelowana, dobrze wie, gdzie może teraz się pojawić i manifestować. Jest jak taka strzała wycelona w cel, w tarczę. Jak zdobędzie cel, następny, kolejny, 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 jest niezatrzymana. Szczególnie, że naprawdę mamy bardzo duże wsparcie energii, o których może tylko się domyślaliśmy, a może w pełni jeszcze nie czuliśmy, a może chcieliśmy poczuć. Ten miesiąc będzie, będzie nam to udoskonalał i będzie nam to pokazywał, że tak jest. Tylko nie ma siedzenia w domu, e, samorozwoja, samorozwijających się warsztatów. To nie jest czas na, na zysk. O, może tak, dla siebie. Absolutnie nie. To nie będzie tutaj przewidziane, tutaj w tym miesiącu. Na czymś innym tutaj będzie. Będzie nasza, nasza ścieżka będzie inaczej prowadzona. Zobaczymy. Zobaczycie, że to będzie tak wyglądać. Cieszę się, że tak się dzieje, bo w sumie przygotowani byliśmy na to od bardzo, bardzo dawna, a na pewno od dwa tysiące dwunastego. <laughs> To już wtedy było, można było czuć bardzo.
Dla tych, którzy się um, niedawno zaczęli przebudzać, czy dochodzili do tego wolniej lub po prostu teraz, niedawno się ocknęli, że coś jest nie tak jednak. No widocznie tak tyle musieliście spać. To nie jest nic złego, to jest po prostu teraz jesteście tutaj i zacie, zakasujecie rękawy i idziecie, idziecie w robotę. <laughs> Wspomagacie. Wspomagacie tych, którzy już wspomagają. Też tak można zrobić. Kończę ten czytanie, ponieważ yy, nie dam Wam teraz zakończenia tego, bo to jest ciąg dalszy. Mam wrażenie, że to bez przerwy będzie się ciągnąć, bo to jest bardzo dużo pojawiających się arkanów wielkich tak samo, które mówi o tym, że przede wszystkim wychodzimy z kontroli. O, może tak się to wyrażę. To jest potrzebne, bo coś tutaj było, tak jakby zaczyni, zaczynaliśmy wpadać w ten sam, um, w ten sam cykl, który się powtarzał od lat, od tysięcy lat. Nawet nie, nie, nie dłużej. O, jak nie dłużej. I teraz tak. Dobra, dajemy, dajemy, dajemy. Mobilizacja. Macie wszystko. Macie tarczę, idźcie. Po prostu wierzcie, że idziecie dobrze, idźcie. I działajcie. Wspomagajcie też tych, którzy, mogę tak się też tylko wyrazić, którzy zdecydowali się na przykład na wniebowstąpienie w tym okresie. Um, tą energię też przekierujcie do Stwórcy ze współczuciem, ze zrozumieniem, z głębszym, większym planem. Tyle, kochani, naprawdę, bo nie skończę, bo cały czas coś, cały czas tutaj mi się coś pokazuje, ale to, to już w innym miesiącu. Dziękuję. Dobranoc, kochani, trzymajcie się ciepło.